W ciągu ostatnich 2 dni zaobserwowałem niesamowity nalot ukraińskich trolli. Tak, agentura ukraińska już się od dawna interesuje moją działalnością, próbują mnie zastraszyć, a ten najazd sprzed 2 dni i wczoraj, pewnie dzisiaj będzie podobnie, jest dość specyficzny, dlatego że funkcjonuje tylko na jednym portalu, publikuję na wielu, a on funkcjonuje na jednym i idzie wszystko przekaz spod jednej sztampy. Bo wczoraj czytałem, jaki to ja jestem brzydki, a ponad 100 razy, a przedwczoraj, jaki to jestem głupi. I nie było tak, że wczoraj byłem głupi, a przedwczoraj brzydki, tylko przedwczoraj byłem tylko głupi, a wczoraj byłem tylko brzydki. Więc kochani, muszą chyba lepiej oni dobierać swój przekaz, żeby nie był tak oczywisty. A źródło wyszło bardzo tak przypadkowo, bo jeden z nich się troszkę zapędził i się przyznał trochę, skąd został napuszczony, więc fajnie, bo akurat przeciwko tej osobie, jako hersztowi takiej trzyosobowej patologicznej grupki, która próbowała mnie napaść, zastraszyć w obecności mojej rodziny, kiedyś o tym nagrywałem, oczywiście aktywistów proukraińskich, już trwa akt oskarżenia, już trwa sprawa, sąd wyznaczył termin posiedzenia, więc gość widocznie się wkurzył, jak dostał liścik. No, dostał liścik dzięki waszemu wsparciu. Więc jeżeli chcecie mnie wspierać, jest sposób na wsparcie moich działań w opisie. Dzisiaj puszczam kolejny akt oskarżenia, kolejne zawiadomienie, no bo skoro oni tak działają od wielu lat, od 8 lat mnie tak nękają, no to ja się mam prawo bronić podobnymi metodami. Dlaczego podobnymi? No bo ja mam podstawy w przeciwieństwie do nich. Więc tak robimy, tak trzeba robić. Trzeba się bronić. No i kochani, uważajcie na to, czy dacie się sprowokować. Nie dajcie się sprowokować, bo oni prowokują do tego, żeby napisać coś niemiłego o nich, a potem latają do prokuratury, latają do sądów. Nie dajcie się sprowokować. Piszcie do mnie, jeżeli macie wątpliwości, jakieś tutaj groźby wobec was są kierowane, anonimowo oczywiście. No i blokujcie te konta. Ja blokuję te konta bez dyskusji, bo wiem, że jak Wołodia taki nie zarobi sobie, no to może zastanowi się nad podjęciem uczciwej pracy, a może nawet podpisze kontrakt, żeby pójść na front za tą swoją ojczyznę. Zauważcie, że to się zaczęło, zbiegło w czasie z tym, jak Sikorski zapowiedział 100 milionów dolarów dla Ukrainy, więc oni już sobie mogli zakolejkować takie wydatki propagandowe i zastraszające takie osoby jak ja, czy prawdopodobnie ty, który to oglądasz. Bo pamiętajcie, oni nie idą po mnie, oni idą po was, a ja stoję im tylko na drodze. Pozdrawiam was, kończę, bo jest tak zimno, że dzisiaj widziałem lewaka z rękami w jego własnych kieszeniach.